Woman gościa. From those two complaints.
Mamy, mamy pierwszego nosorożca.
Jest niemożliwe, żeby był mniejszy niż azjatycki.
Mamy pierwszego nosorożca na naszej trasie w Etoszy. Jest. Ślicznie.
Zobaczyć?
Ściągnęłam.
Widzisz go?
Tak. Porównaj z nim.
Mhm, ja go mam teraz bardzo blisko na zoomie. Jest nosorożec.
On może jest na pilota, dlatego.
Na pilota, weź przestań.
Cześć malutki.
Uszami rusza.
Kieł widać.
Tego, tego, tego parku jest dwadzieścia dwa tysiące kilometrów.
I
Także nie wiem, tam
A pokaż, jaki wyszedł?
zobaczy.
wy byliście w Nepalu. Powierzchnia tego
Nosorożców wiadomo?
około trzystu.
trzysta,
To niewiele.
No.
trzysta, no trzysta.
To jest największe skupisko nosorożców na świecie.
Tak,
Tak, ale oni widzieli może je z godzinę temu, także te słonie co coś innego.
No chodź, kochana. Tak, dostojnie. Tak, jesteś dostojna. Tak. O to właśnie chodziło. To jest to, po co przyjechałam.
Teraz będziemy za nią iść.
<laughs> Ona nam pokaże drogę do słoni.
Ale wielki.
Nie no.
Cicho. Tak, teraz z tej strony. O, zatrzymaj, stop. Język widać. Przybliżenie. No.
Za duży, za duży zoom.
Cześć, mała, jakie masz piękne oczy.
Oj, sra.
To to we Wrocławiu do zoo
A teraz nakręcę jak sra. Tak, idź sobie. Idź. No coś pięknego.
Polna.
O, śliczny. Cześć, malutka. Patrzysz na nas.
Zrobiłaś Weza?
Patrzysz na nas.
Stryka, jak ja nie mogę.
Daj, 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 daj.
Kudu, kudu, kudu,
Daj.
Coś się zacięło.
kudu. Poszła teraz. Odwróciła się. Kudu.
Co to zrobiłaś?
Nie wiem, coś się zrobiło.
Antylopa kudu. Przeczy. Nagrywam go. Niesamowite.
Co może na makro trzeba?
Mamy szakala.
Ale zobacz, coś objada.
O, coś wjada. O, poszedł z tą trawą.
Jutro moja lufa będzie dobra.
No co, kochane? Drogę nam zagrodziłyście? By chcieli do hotelu chciałyśmy dojechać.
Dobry.
Jak świetnie je. Jeszcze moment, moment. No i jak my do pojedziemy?
Mm.
Tu mamy zeberkę. Koleżanki na drinku na naszej willi. Tak, łeb podnosisz. Pyszczek. No otwórz buzię. Co masz w buzi? Gekonki na ścianie. O, teraz się ruszyłam. Bo ta jest większa, to ją lepiej filmować. No pokaż, oczki mam nawet. Widzisz, jak nagrywasz?
Mhm.
No, pokaż jak. No, gdzie idziemy? Z małymi. O, jest, jest, jest.
Masz Grażynka, ściągnij. A, jest.
Pojedynczego. Gnu.
Okej?
Mhm. Po drodze żyrafę. Ranne safari w Etosha. Ranne safari w Etosha. Szukamy zwierzątek. Mamy tutaj statko Springboku.
Hmm? Ale to będzie brzydkie z mojego punktu widzenia. Okej?
Śliczny orzeł, słuchajcie.
No bo to jest orzeł.
I to jest orzeł.
Aha, przepraszam.
Okej. Mamy oryksy.
Jedziemy dalej.
Mamy oryksa blisko. Śliczną ma mordkę. Akurat podgryza.
Mm, krzaczki.
Śliczny. Wiecie?
Tak. E, e, jak mięta ja mówię.
Jakieś mocne zioło. Mo- Mięta, ale jakiś intensywny. Jesteśmy w Etoszy, w pierwszym hotelu na Mutoni. Nasz pokój. Przepiękny. I taka jak gdyby zagroda afrykańska.
Cześć, żyrawko. Artystka.
Tak jak pokazać do zdjęcia.
Ja teraz ściągnę jej łeb i rzęsy. Jest. Mam główeczkę. I mam czyjeś ręce. W...
Ona, nie wiem, ona się robi to.
A z tyłu mamusia.
Ja muszę do ciebie.
Może pójdzie do mamy.
Jak na nas patrzy.
O, ja widzę jedną. Dwie, dwie, dwie.
Dwie. Ciebie stoją.
Pod innym kątem, Ewa, tutaj pod tym kątem.
Żyrafy ile mają dzieci?
Ty co widzisz na drugą?
Jedno czy...
O, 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 o. Teraz ja mam bliziutko i razem. I jeszcze jednego przyciągnę moment. O, ślicznie trąbą rusza.
Wcale nie ma trąby do góry, tylko na dół.
Do dołu.
No, właśnie.
No ja przemówię, że rusza.
O, popatrz, jak do góry daje.
Teraz do góry.
Wiesz, to takie ciasne. Tak dobrze. A nie tak ma.
Jest. Słoń pustynny.
Krzakiem.
Cicho, cicho.
A przy słoniach trzeba mówić.
A dobrze.
Aha.
No chodź tu. No.
Walczył w młodości.
No chodź.
Ale Jerzy, wiesz, masz...
Jak pięknie uszami teraz rusza.
Ma... Oj, teraz trąbkę. O, pokazał mi trąbkę.
Ja mam akurat ich. Ja mam akurat go przyciągnie.
Taką figę z mapy.
W oku sobie grzebie.
Twarz, twarz mam, znaczy twarz. Buziaczkę mam teraz przyciągniętego, uszy wielkie.
Tak.
Mm.
Jakby na drogę teraz.
Ale teraz już
W lewo, w lewo.
w końcu jest to słoń.
Nigdzie mu się nie śpieszy.
Zupełnie jak nam dzisiaj.
Mhm.
No idź, idź do przodu. Nie bądź taki leniwy, słoniku. Kieł ma rzeczywiście. Teraz mam ładnie przybliżony trąbę. O, popatrzył na nas. O, jak ślicznie teraz bokiem. Kto spadł?
Uszami w dalszym ciągu się wachluje.
To przejdź na to siedzenie. Nie, nie. Tak, przejdź tutaj nogą.
Nie, nie, już.
To co ma?
Wiecie co?
Drzewa łamie. Tak, ja mam go cały czas blisko. Już bym mógł pójść dalej, bo już mi się nudzisz.
No widzisz, jak cię posłuchał?
No proszę, ja już się z nim zaprzyjaźniłam. Chodź malutki, chodź maleństwo.
Stary.
Chodź, damy ci cukierka. Albo jabłuszko.
Które wyrzuciliśmy.
Mamy jabłuszka?
Mały uciekł, a stary się schował, bo Ala zajęła <laughs> Jurkę.
Z małym.
A jak są duże siedemdziesiąt, to kilka grup lat.
Jedno drzewka ledwo wyrosło. Później wyrosło. Gdzie się ujrzeć i tam jest kilka na drzewie.
Jest tam za, za, to, za tym dużym jest, wiesz?
No tak, rzeczywiście jest. Też jaki mały słonik.
O Jezu.
Dobrze, on wie.
Tak, ale posuńcie się może trochę.
O.
A tak?
Czekaj, czekaj, na razie te. O, a ten mały teraz je. No smacznego.
Zobaczcie tą ostrą tą, co on tam je. Jeszcze tą trąbą.
Masz.
Odchodzisz?
Odchodzę. A tam jest dalsza grupa pod drzewami. Cała grupa słoni.
Sekundkę.
Widzisz, Jerzy?
Sekundkę jeszcze.
No. Jerzy, a widzisz?
There where they are standing. There behind.
Zrobić zdjęcie i zobaczyć na ekranie, bo inaczej to po prostu...
Pogoni. Zobaczcie, jak blisko tu mamy słonia z tego, z prawej strony.
Słuchaj, czekaj, cicho.
Alicja, ty popatrz do tyłu lepiej.
Prosto na nas idzie.
Tam jest niebieski.
Jerzy, cicho, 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 cicho.
Tu z boku. Tu z boku, Jerzy.
Cicho. No przecież teraz.
To jest największy, tamten najmniejszy.
Mhm.
Nie mamy odwrotu.
Jerzy, ty robisz zdjęcia?
Mamy tutaj statku słoni. Zagradza nam dalszą jazdę.
O, jaki maluni.
Dzieciaczki przychodzą. I mam go nakręconego ślicznie, jak zrobiłam przybliżenie. Niniu, dlatego tak chronią.
Tak. A ten na końcu, tatuś chyba.
Jest.
I się wachluje jak pięknie.
Ale kawał słonia. O, malutki z...
Na horyzoncie tylko jego widać.
A z tyłu żaden nam nie zagląda do samochodu. Pogoniła go w krzaki.
Tu, to mam rurę w środku. Już nie, nie, tylko zwycięży.
Znowu wraca. Zaraz będzie draka.
Zniknęły.
O, wkurzone są. Lek, z lekka.
A brałaś jak tamten gonił? Pysia?
Widziałam.
Czy nagrałam?
Nie, w tym momencie akurat nie.
A. Było ciekawe, cośmy tego nie widzieli. A ten malutkiego chroniła.
A tam jeszcze ile dużo jest.
No pokłóćcie się trochę. Bo mam właśnie je blisko teraz. No.
On się nie chce ruszyć.
I co, i hipopotam go zjadł?
Nie no. Jest szansa przejechać. Cześć. Przy wodopoju.
A ta nie ma tego paseczka z boku. Co to jest?
No, pięknie się rozkręci.
Ale ja musisz to zrobić z góry. Jak coś, ale to zrobią.
No, napiła się.
Zrobiłaś?
Napiła się.
Zrobiłaś z, z rozkrakiem?
Tak. Nakręciłam, znaczy. W gęsiego jeden za drugim, jak w przedszkolu.
Ale jakie grzeczne.
Ale one aż takie spragnione nie są, bo tak sobie idą od niechcenia.
Gdzie? Mam.
Masz piękne zdjęcie.
Tak?
Ja, ja mam. Nie, to, tak, to są takie małe. Łokieć.
O Boże.
Dziki, dziki.
Nie no.
No tak wiesz, podchodzi do sekcji tak wie.
To znaczy kiepsko.
No, no poszło. <laughs> To mi się podoba.
Standard.
Popatrz tutaj. Dziki, dziki.
Przestań, cicho.
Już myśmy nie zrobili. Widzisz, w tym miejscu nie będzie tego.
Nie oczach masz.
Mam, ale nie ostro.
Cofniemy jeszcze trochę, nie?
Mhm.
Aha, dobrze.
West and stand on this side. West and stand here.
Mhm. Poszła sobie tamta.
To jest i tam.
Gdzie jest?
Daj mi.
Daj.
O.
Piękny jest. A teraz przerwaliśmy mu seks niestety. Ale może...
A, no mówię, tak podchodzę do seksu. Ale ja
Cicho. Proszę cię.
Ty mi się pytasz, czy ja lwa widzę, a to jestem niewidoma?
Tak.
Nie śmiej się z niewidomych, bo jestem czuła na tym względzie.
No wiem.
To wyjdzie sobie. Się wystraszyłam,
Mam na kamerze wszystko, tylko nie, nie, nie zdążyłam seksu.
Ale właśnie seks jest najważniejszy.
No ale przecież wrzeszczałaś jak nigdy.
No bo jak walnęłam, wiesz co, głową w ten z wrażenia.
Już się stara.
Idzie szukać.
Szykujmy się na seks. Okiem.
Kryśka, bądź czujna.
No przecież cały czas go mam.
Wyjdź na górę, z góry lepiej widać.
Tak, wyjdź, wyjdź z samochodu najlepiej. Z kamerą będzie bliżej.
Poszedł do niej?
Poszedł, idzie, idzie, tylko nie... Idzie.
Pięknie.
Jest, jest.
Położył się i śpi.
Ja, ty leń.
Zmęczył się, zmęczył się facet.
Olał ją. Olał ją, przepraszam.
Już byśmy nie zauważyli.
Nie, już wie.
Tak.
Ale tam są też... O, jak fajnie przebiegają, to są ładne zdjęcia albo kamerą.
Co? Mam, mam, mam. No.
Że ja nie wzięłam tego drugiego obiektywu, to naprawdę ciemna masa. Wspaniała.
No.
O Boże.
W komplecie to jest dosyć, tak powiem, oryginalne.
Pokazali mi się trochę, ale to...
To wiesz, jak weźmiesz zoomem, a ci jedzie samochód.
Teraz mamy, mamy, czekaj, teraz nie mów. Zachód słońca, Etosza, w Okoyokuejo.
Giga open the window?
Obok.
Czy głośno?
Koszmar.
Tak, w zoomie ich nie widzę.
Przy bramie południowej. O, nawet blisko ściągnęłam.
Orła cień.
Czemu jesteś czarna? Nie wiem, czasem tak robiłam.
Takie łebki mają ładne niebieskie. Piękne. Z bliska widziałyśmy przecież.
Gdzie do mnie?
Mam go ślicznie blisko. Chyba dumnie główkę niesie. Jeszcze moment. Zachód słońca. Petosze.
Kwiatek słodki kurzyny.
Gdzie?
Perliczki.
W ramkach.
Petosze.
No.
Skrzypi strasznie. Tu mam jedną bliżej.
No pływają.
A, złapałam fajnie.
Ale fajne.
Po raz pierwszy pływający.
No.
Ja myślałam, że one tylko
W miejscowości Ocio. Taki kościółek.
A nie macie? Macie tutaj nie ma?
W domu. Nie, no za mano bardzo. Prawie że na wstadzie połowa.
Żartujesz?
Tak, tak.
Nie, żartuję.
Jaki ładna araukaria. I to moje ukochane drzewa.
czerwony.
To jest chyba oknik pustynny, ale nie jestem pewna.
Eight female. You put take eggs out, you put them in a hatchery. Up to three months they are hatched. This by yeah, two big, yeah, that's the female. The male is very big. Look, that's one in the corner there. This one there.
Tam taki duży wyszedł.
Yeah, that's the male.
Mężczyzna.
If you come outside, you can see the male.
No, konkret.
Yes, the male is very, very big. You can ask your question.
No,
So it's all of them the babies for one year.
Roczniaki.
One year.
Które? Te.
To są roczne.
Roczne krokodyle.
Yes. You cannot take any biting. Don't touch it.
Ale gorąco.
Just wait, just on the
Maluchy. Żłobek.
the second day, three times a week.
Trzy razy w tygodniu.
Żywotne, żywotne nie są.
Ten pierwszy chyba boks był lepszy.
Yeah?
Mamy przygodę w drodze do Windhoeku. Poszło nam koło.
In a garage, I'm only find that.
No, ciąg dalsze przygody. No i wreszcie trafił nam się samochodzik z odpowiednim kluczem.
Kto tam siedzi jeszcze? Grażyna, zejdź stamtąd. No więc właśnie, bo już podnoszą lewarki.
Jest jakieś osiemdziesiąt kilometrów przed Windhoekiem. O, tu cmentarz. No i podjeżdżamy do Windhoeku. Koniec objazdu Namibii.
To jest autostrada czy droga szybkiego ruchu?
Windhoek w dole. Pomału wjeżdżamy do miasta.
Każdy ma drzewo, każdy... To są takie biedniejsze dzielnice.
Biedniejsze.
My stąd jedziemy jutro?
Dobry pomysł. Już im za, już im za ciasno, widzisz, co się dzieje.
Ale to jest mało samochodów. Za ciasno, no wiesz co, no.
No już poszerzają to, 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 to rondo.
Jak to jest za ciasno.
Znaczy, że wrócisz. Widzicie?
Wylecieliśmy z Windhoeku do Kapsztad. Jeszcze jesteśmy nad ziemią namibijską, nad Namibią, niedaleko Windhoeku. Za godzinę będziemy za pół.